W niebieskim narożniku na sparingu oraz pojedynka.
Walkower.
Przygotowują się do kolejnej walki Krzysztof Męczykowski z Bombardiera Gdynia i Daniel Leszner.
Wygrywa piątek Tomasz Walkower. Raz, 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 raz. A przed naszymi kamera, kamerami Kamil, naprawdę świetna postawa. Nie uląkłeś się może sławy swojego przeciwnika i naprawdę zaboksowałeś pięknie. Jak ty to czujesz?
No, czuję się dobrze, z zwycięstwem, ze zwycięstwem, ale walka jako taka nie do końca mi się podobała. Dużo się biłem, zamiast trzymać na dystans przeciwnika, ale wygrałem, to się liczy.
No mia- byłeś zawodnikiem wyższym na pewno, lepiej było troszeczkę w półdystansie, niepotrzebne ciosy, które przyjąłeś, ale no podobała mi się twoja ambicja, upór, a trzecia runda fantastyczna.
Dziękuję bardzo. No trzecie już wszystko z siebie wycisnąłem, trener powiedział, żebym dał z siebie wszystko, nic nie zostawił do szatni, no i tak zrobiłem. No i czuję wszystko.
Także trener Stanisław Wąsowski czuje walkę i dobre podpowiedzi udziela w narożniku, prawda?
W narożniku tak, z tym, że moim trenerem jest Krystian Rogalski, któremu, któremu chciałem zadedykować to zwycięstwo, bo to dzięki niemu tak boksuję, jak boksuję, bo on mnie szkoli od samego początku, czyli od prawie dwóch lat.
I zapraszamy do ringu pięściarzy Krzysztof Męczykowski,
Ale, ale tutaj w Gliwicach nie ma twojego trenera klubowego, bo oczywiście ty jesteś z Nowego Dworu Mazowieckiego, ale gościnnie w narożniku występował trener Hetmana Zamość.
Hetmana Białystok.
Przepraszam, Hetmana Białystok, prawidłowo.
No trener, trener się żeni w sobotę, także można go usprawiedliwić, a tak to zawsze ze mną jeździ na, na każde zawody. Z tym, że trener Stanisław jest y, nasz, przyjacielem naszego klubu i, i wychodzi ze mną po prostu na takich zawodach, jak jest.
Jeszcze raz gratulacje i życzę powodzenia w finale.
Dziękuję bardzo.
Ring wolny, starcie pierwsze.
Przed nami kolejny pojedynek. Kategoria sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Narożnik czerwony. MĘCZYKOWSKI Krzysztof, K S Bombardier Gdynia. Narożnik niebieski LESZNER Daniel, Boks Tour Łódź.
Bardzo spokojne pierwsze fragmenty w pierwszym starciu. Bardzo ładny, prawy prosty Kondrackiego, przepraszam, Lesznera, Daniela. Na pewno aktywniejszą stroną jest Leszner w tym pojedynku. MĘCZYKOWSKI Krzysztof troszeczkę w defensywie. Może takie założenie taktyczne. Piękne ciosy proste Lesznera w narożniku niebieskim. I koniec pierwszego starcia. Punktowa przewaga po pierwszym starciu na pewno Daniela Lesznera z klubu Boks Tour Łódź. Sędzią ringowym tego pojedynku jest pan Zbigniew Zagrodnik, Śląski Związek Bokserski, sędzia klasy A I B A. Niewielkie doświadczenie w prowadzeniu walk w ringu.
Ring wolny.
I za moment rozpoczniemy rundę drugą.
Aktywniejszy w drugim starciu jest Męczykowski, ale jednak tutaj Leszner nie chce ustąpić pola i swoimi ciosami prostymi również rewanżuje się za udane akcje swojego przeciwnika. Udaje się zaskakiwać takimi szybkimi atakami Leszner troszeczkę w drugiej rundzie, ale teraz tam przycisnął mocno na linach swojego przeciwnika, zadaje ciosy proste, niemniej jednak Męczykowski bardzo sprytnie balansem ciała unika troszkę tych ciosów i zadaje swoje również celne ciosy. Ładna prawa Lesznera i końcówka drugiego starcia. No tutaj Leszner troszeczkę przycisnął w końcówce. Niemniej jednak runda druga już bardziej wyrównana. Udane akcje z obydwu stron.
Przed nami jeszcze jedna runda tego pojedynku. Na pewno bardzo ważna dla obydwu zawodników z racji końcowego wyniku.
Ring wolny, starcie trzecie.
I rozpoczyna się trzecia runda pojedynku Męczykowski-Leszner. Bardzo zacięty pojedynek. W pierwszej rundzie lepsze troszkę wrażenie sprawiał Leszner. W drugiej rundzie walka się wyrównała i decydujące starcie trzecie w tym pojedynku. Ładny atak lewą prostą. No troszeczkę tutaj Leszner wpadł. Ładny prawy prosty Męczykowskiego. Rewanżuje się Leszner również prawym prostym, ale nie tak efektownym jak Męczykowski. No ładna akcja, zbicie lewego Męczykowskiego i Leszner swoim lewym prostym trafia. No ładny prawy prosty Lesznera.
Krótka przerwa techniczna na opłukanie ochraniacza na uzębienie. Finisz Lesznera bardzo dobry. I kolejne ciosy celne. Ostatnie sekundy pojedynku. I jeden i drugi jeszcze chce zadać celny cios i gong przerywa akcję w rundzie trzeciej. Koniec pojedynku.
Proszę Państwa, zakończył się trzeci pojedynek między Krzysztofem Męczykowskim a Danielem Lesznerem.
Czekamy na ogłoszenie werdyktu sędziowskiego.
Za chwilę werdykt. Tymczasem przygotowują się do walki Damian Kiwior, narożnik czerwony Tiger Knurów, Tarnów, przepraszam bardzo, i narożnik niebieski Krzysztof Kondracki z Hetmana Białystok. Ten pojedynek numer cztery w ringu sędziować będzie Andrzej Matys, punktować będą panowie Zbigniew, przepraszam bardzo, będą, będą punktowali pan Krzysztof Skrobała, pan Artur Gołub, pan Piotr Topolewski, a sędziami czasu będą Zbigniew Zagrodny oraz Ariel Piotr. W kategorii wagowej sześćdziesiąt dziewięć kilogramów jednogłośnie zwycięża Daniel Leszner, Boks-TUR Łódź.
Jednogłośne zwycięstwo Daniela Lesznera, Boks-TUR Łódź. W przekroju całej walki na pewno był zawodnikiem lepszym i odniósł zasłużone zwycięstwo. Przed nami ostatnia para w kategorii sześćdziesiąt.